Cześć wszystkim, z tej strony znowu Kuba. Yy, I dzisiaj witam was w końcu w Minecrafcie. Tak, po prawie miś... Nie, pra... chyba prawie miesiącu przerwy od Minecrafta, o ile się nie mylę, yy, wrzucam znowu odcinek. Dzisiaj będzie ze mną nagrywał pan Jawor.
Ciam, ciam.
E, można wiedzieć, co ty robisz?
Tańczę w oknie.
Ciekawe. Tak. Na początku może pokażę wam, co się zmieniło od ostatniej chwili. Po pierwsze mam kamienny ulepszony miecz. Yo.
No ja żelazny.
Tu.
Uhu.
Po drugie znalazłem dżunglę. Ona była tam, tam, o, tam, bardzo daleko tam. Oj, sorry. <laughs> Sorki. Tam, bardzo daleko tam. Ała. I ja tam nie zamierzam wracać, dlatego miałem sadzonki i no to, to, to było tyle.
Tam też coś na pewno było.
Chodź tu, Jawor.
Idę.
Tam obsadziłem już całość sobie trzciną. Nie wiem, po co mi to, ale ładnie wygląda.
Jeszcze, jeszcze moja wieża trolla. Samotna.
Tak, wieża trolla. Wii. Na początku miała być to wieża e, czarnoksiężnika, potem przemieniła się w puchar, teraz jest to domek Jawora i który sobie tam będzie darował kopułę.
Która wygląda jak puchar.
Jak widzicie, tu posadziłem sobie drzewka dżunglowe. Drzewka bonsai!
<laughs> Jasne, prawie.
Nie, bonsai są takie małe.
Dobra, to lecimy.
Takie. A mogliby dodać drzewka bonsai w sumie, nie? Miałbym takie w domku.
Lecimy kopać. To możesz sobie, możesz sobie sadzonkę posadzić, żeby nie dawać światła albo miejsca na zarośnięcie i będzie jak drzewko mocne.
O, będę miał drzewko bonsai. Tak, i skończyłem budować metro.
Dam, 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 dam.
To, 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 to. Prawie skończyłem, jeszcze tylko kabla muszę sobie wypieprzyć stąd. Tu są takie fajne, takie cośki.
Gdzie jest kabel? A, tam jest kabel.
Tu, tu są takie fajne cośki.
Down. Będziemy to takie, takie, takie budowy, takie kopać.
E,
Ojeju, gdzie my to będziemy? Wiesz, gdzie to kopać?
e, nie, bo dzisiaj będziemy właśnie kopać tunel do, do, do farmy. Jeszcze nie zjem Jawor. Aha, może zaprezentuję wam zasadę działania mechanizmu. Tam jest takie coś fajnego z wózkami. Tu sobie klikam guzik. Klikam guzik. Aaaa! Cicho! Na drugim zadziała. Tu sobie klikam guzik. O, właśnie.
Może po prostu masz lagi.
Tak, wsiadam, klikam guzik i jadę.
Tak jak ja.
Trololololololo. Mm. Dobra, tam to się naprawi. No tak. Więc...
A, woda, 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 woda.
Co ty zrobiłeś? I gdzie ty jesteś?
W tunelu.
Jak to woda? What the f...
Ejo, tam jest woda, tam jest ocean. Pamiętasz, że farmy są na oceanie, nie?
Mhm.
A to będzie... To, to tu dużo szkła pójdzie na to.
Może taki podwodny tunel. Fajnie to będzie wyglądać.
Tak.
Ale szkło, które wykopałem, jest moje.
Tak. Czekaj. O, to nawet tak ładnie do farm dojdzie.
Moje.
Dobra, to może zrobimy tak. My pozbieramy szkła, wykopiemy tunel. I jak już będziemy kończyć... Ja naprawię tutaj mechanizm. I jak już będziemy kończyć, to wracamy ponownie. Co myślisz, Jaworze?
No, a ten mechanizm jest zepsuty?
Jaworze, ale to... to... No to nie, to jest... Coś się zlagowało. Muszę to naprawić.
Nie, nie muszę tam zejść.
No. Hmm.
To ja kopię.
A, i jeszcze wam pokażę takie, takie, nie wiem. To jest chyba pomieszczenie techniczne, a to tylko takie, żeby było ładnie.
I tam jest Enderman. Już nie.
Nie, już nie ma.
<gasps> Mój przyjaciel.
Trawa.
Jedyny.
Tak, to tak, tak.
Miałem przyjaciela.
Tutaj widać tych, tych debili, co się tam szlajają.
Go zabili. Mnie. Ej.
Ej, wiesz, że... O, ale fajnie, wiesz, że jak naciśniesz ten F jeden taki, taki śmieszny, to się rozjaśnia jak trochę Minecraft?
F jeden taki śmieszny?
No, że tak śmiesznie widzisz, to się Minecraft rozjaśnia.
Co to?
Łaza!
Ja tak nie mam.
A ja tak mam. Po bokach ci się jaśniejsze robi.
Nie mam.
To może tylko na fancy to jest.
Tak, bo ja mam komputer dinozaur i grałem na słabej rozdzielczości.
Co ty, jego ma... Słuchaj, to jest matka dinozaurów.
Tak.
Moje suchary. Dobra, to tak, my w takim razie wracamy, jak my ten, ten tunel wykopiemy. Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i... Hmm, to tak zaczynam odcinek.
I ja.
Dobra, jesteśmy z powrotem. A, zacząłem tak to dlatego, że minął ponad tydzień i zapomniałem już, że... No tak. Pomyliło mi się. Trollolo. Skończyliśmy metro. To ja, ja się może przyjadę i wam pokażę. No. Ech, zrezygnowałem z tych mechanizmów, bo się ciągle lakowały. Po prostu są dispensery.
Kuba, wiesz, że jak siedzisz w wagoniku, yy, włączysz E, to ci wystają takie jakby dwie sztuczne nogi z odbytu?
<laughs> O, aha, spoko. Um, jestem mutantem.
I jadę. No.
Ej, a co ja robię w tym wózku? Co ja robię w tym wózku? Aha, ja, ja, ja. No dobra, e, jedziemy.
Właśnie nie wiem, tak.
Naciśnij sobie dwa razy F pięć i zacznij shiftować. Tak. Ajajaj.
O, Jawor jedzie. Uuu! Uuu! No dobra, to, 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 to by było na tyle, jeżeli chodzi o to metro.
Ej, F pięć.
Woo! Ile by przy tym było roboty, bo, bo ciągle trzeba było to e, szklić i usuwać wodę, szklić, usuwać wodę, szklić, usuwać wodę.
Weź swój wózek stąd.
I jeszcze zrobiłem taki fajny, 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 fajny.
Tak, a teraz...
Kurde, nie mogę się wysławić. No takie coś fajne, że fajną podłogę, tak.
Mm, takie, żeby było fajne, żeby fajnie się fajniło, żeby nie było zbyt fajne, ale fajne musi być, nie?
Tak, dokładnie.
No,
Bo trzeba to zafajnić, ale nie, za, nie przefajnić.
no to już przefajnowałeś. A co chciałem... Kuba, ty mówisz, że te owce się tu nie mieszczą. No spokojnie jeszcze wejdzie z dwa razy tyle.
No to idź sobie tam ze zbożem. Kurde, tnij mi się.
Nie mam zboża. Muszę ściąć zboże.
Ja ci dam, chodź, mam trzydzieści siedem.
Nie.
A, to, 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 jedźcie, jedźcie. A, one nie chcą jeść. One mają dzieci, teraz nie chcą jeść. Kurde.
Płynie zboże.
Zamknąłem nie drogę.
O matko, ale to zboże mnie laguje. Wyłącz się wodę.
Eee. E,
Płynie.
Dobra, ja stąd idę.
Nadpływa wielki.
One teraz mają dzieci, muszą się nimi zająć i nie chcą się dalej rozmnażać.
A mnie totalnie zlagowało. A nie, nie zlagowało, po prostu to zboże się usunęło. Znaczy wodę, wodę wyłączyłem za szybko i zboże zostało na ziemi.
A, no.
A! Czemu włączyłeś tą wodę? Wyłącz tą wodę.
A nie miał? Przepraszam.
Ja tu biegam.
Biegaj, biegaj, tylko nie zepsuj pola.
Mi wodę włączyć.
Tak, i w dzisiejszym odcinku myślimy, że zbudujemy... Jeszcze coś zbudujemy? Zaczniemy, o! Zaczniemy budować wieżę. Tak, bo jak wiadomo, to miała być wieża Maka, ale przerodziła się w Jaworowski Puchar.
Tak, na enchantowanie. Co moje?
Jaworowski Puchar.
A, zrozumiałem jaworowską dupę, ale...
<laughs> Jeżeli tak twoja dupa wygląda, to ci współczuję.
Ale...
Taka długa, chuda.
Nie, właśnie zrozumiałem, tak się zacząłem dziwić, o co ci chodzi.
No, zaczniemy budować jakąś wieżę Maga. Eee, jak na razie prawdopodobnie inspiracją będzie wieża z... Eee, no, wieża...
Inspiracją.
Kurde, jem czekoladę, poczekajcie.
Jak to ładnie brzmi, że chcesz zwalić od kogoś pomysł.
Nie! Ja się inspiruję. To będą te wieże z bodajże czwartego odcinka Minecraft mapy z, od Minecraft Flow.
No.
No.
I do tego będziemy potrzebowali dużo wełny, ale przedtem będzie trzeba znaleźć miejsce. Więc, cho więc chodź tu, Jawor.
Ty szukaj miejsca, ja będę, że tak powiem, rozmnażał owce.
Hmm, nie mogę postawić wagonika.
Ja sobie porozmnażam owce i się uśmieję przy tym.
Ja mogę się z siebie pośmiać. Ha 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 ha. Rozmnaża owce. Ha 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 ha. Rucha się z nimi. Ha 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 ha.
No a jak, ty tak nie robisz?
O, niebieska owca. I świnia.
No. Naturalne przecież.
No nie, bo jak miałem w tej górze farmy, to mi wszystkie uciekały przez ściany, bo to normalnie mówię ci, duchy jakieś są.
To są owce. Co ty chcesz od biednych owiec?
To są duchy, bo one uciekają przez ściany.
No, byłaś. O.
Może by w sumie tutaj nad kopalnią zrobić tą wieżę. Kopalnią, której już nie używam, bo kopię zawsze przy czymś innym, no ale cóż.
Dobra. O, jedna owca mi się...
Ej, jak gdzie trz- Ej, jak tak blisko domu, czy trochę dalej od domu trzasnąć tą wieżę?
Blisko, myślę. Owco, co ty tutaj... Jak ty, jak ty się tu dostałaś? Tak.
Myślę, że tutaj będzie ładnie.
My.
Ej, chodź zobaczyć, Jawor. E, Jawor? Chyba go wywaliło. E, Okej. Hmm. Podejrzewam, że tu będzie dobrze, to ja już zacznę wyrównywać teren. Puk, puk, puk. Ajajaj. Co by tu mądrego powiedzieć? Lubię placki. Nie, to nie było mądre. E, M, M, M. Ej, ty mnie słuchasz. Oż ty. On nas podsłuchuje. To ja się schowam. O, tutaj się schowam, na pewno mnie nie znajdzie. Pod schodami. Hm, po co ja tu przyszedłem? Nie, nie. Mech, mech, muszę iść naścinać wełnę. A, nożyczki. Ty, ty, ty. Jaju. Kotki dwa szaro. No, ale jestem głupi. Nie mam co powiedzieć.
Jawor, a czemu ty... Czemu ty nie gadasz? What? Co się dzieje? Z przyzwyczajenia.
Dobra, już jest.
Z przyzwyczajenia, z przyzwyczajenia lecę wodą zamiast polecieć metrem. No cóż.
Ja spamuję prawym klawiszem, żeby nakarmić te owce. I mam takie lagi, że nad... idą tam, gdzie byłem minutę temu.
Wiesz, ty ich nie nakarmisz tym, ponieważ... Ojej. Ponieważ one już mają dzieci i teraz ich się już nie kochają.
Ej. To nie powinny do mnie lgnąć. Dobra, poczekaj, mam jakieś żelazo, żeby... Nie mam żelaza, żeby je poobcinać.
Ja mam nożyczki, ale nie wziąłem dwóch par.
No, zamknijcie się, zamknijcie.
No są zamknięte. Teraz je otworzyłeś. No cóż, dobra, zamknąłem.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Wow, wow, boję się. Uhu, miejsce obcinania.
Ja cię nie widzę. Muszę się zrelogować.
Dawać mi tu wełnę. Dawać mi wełnę, głupiowca. Moja wełna. Ale i powinienem zrobić większą tę zagrodę, ale mi się nie chciało. Jawor, czemu jesteś sobie dwóch? Ojeju.
Bo mam straszne lagi.
Pewnie mój brat coś ściąga znowu.
Zrób to zakup, nie wiem. Zrób to samo co te...
Dobra, dokończymy ten odcinek i do niego pójdę.
Zrób to samo co te owce z tobą.
Eee, nie, dziękuję. Wow. Ile wełny? Mało wełny. Co jest? Tu, tu owiec jest więcej. Ja sobie mówię, da się zrobić jakąś automatyczną kolarkę, czy whatever? Coś w tym stylu.
Nie.
<laughs> I to stąd. Niedobre owce.
Owce za burtą.
Jeżeli to owce wyjdą, to jest powy zabijam. Gdzie tu jest? Gdzie owca? Jak owa wyszła? Co ty robisz, Jawor? Jawor?
Uwolnić owce.
Czy ja mam cię zabić?
Tak. Nie.
Okej.
Żartowałem. Chciałem się wydostać.
Ciekawe, kiedy poczuję,
Co poczuję?
że cię uderzyłem.
O, uderzyłeś mnie.
A, to spoko. Zobaczę sobie na nagraniu, jakie miałeś lagi.
No.
Ja i tak wiem, że mam lagi. Biorę zboże, po pół minuty owce do mnie przychodzą.
Jo.
Przechodzę, przechodzę na drugą stronę.
No bo to owce mają zapóźniony, e, opóźniony zapłon, nie ty.
Przechodzę na drugą stronę zagrody, nagle owce stoją dalej w, tej, w tym pierwszym.
Mówię ci, że to owce są wszystkiemu winne.
Tak, milczenie owiec, haha.
Owca wyszła? Jak ona śmiała?
A tu jest krowa jeszcze.
Nie, tu nie ma krowy.
Tu są krowy.
A, a tu są kury i są jajka.
Jajka, jajka, jajka.
Dajcie mi jajka.
Ja też chcę jajko.
Będę strzelał jajkami jak z armaty.
Jajko, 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 jajko. Jajko. Jajko, mam jajko. Mam dwa jajka.
O. Dobra. To, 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 to.
Fajerwerki.
To, to.
Ja chcę, ja chcę, złapię, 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 złapię. Rozmnożyło się.
O, tam jest jajko, tam jest jajko, tam jest jajko.
Fajnie się rozmnaża kurczak.
Chodź tu, patrz na mnie, patrz. Ej, spójrz tu. Da, haha.
Au!
I jeszcze. Da.
Nie, ja uciekam.
A chodź, już zaczniemy planować tą wieżę.
Nie, ja się idę utopić.
<laughs> Jawor, nie.
Z moim hełmem będzie długo trwało.
A, jak, a ty masz ten śmieszny hełm. A mi go brakowało, jak dzisiaj budowałem, tak sobie myślę, szkoda, że Jawor go nie zostawił. Jeszcze szkła musiałem dorabiać, bo ty całe miałeś przy sobie.
Yy, no miałem półtora staka.
To co, ale jakie nam zostało było?
Cześć krówki. Cześć jajka. To jest zepsuta woda, ej. To
No spójrz na mnie. A! Patrzy się. Dobry. Ała, on mnie bije.
Dobra, to kto cię bije?
Ja. Ja się biję.
Jak można sam siebie bić w Minecrafcie?
No, włączasz F pięć, patrzysz pod swo-, jakby pod swoje nogi i zaczynasz bić. I to wygląda, jakby ciebie bił.
Nie, to wygląda, jakby bił pod, do góry.
Nie. Włączasz dwukrotnie F pięć i wtedy w ciebie bije.
Ale patrzysz się maksymalnie w górę?
Nie, nie, nie. E, patrz, klikasz dwa razy F pięć i jakby obracasz tak, żeby kamera była na schodach, jakby na ziemi. Pod nogami ludzika, o. I on wtedy w ciebie bije.
<laughs> Nie powiem, jak to wygląda.
<laughs> Tak, e, nie chciałem tego powiedzieć.
Bo chcę, żeby to nagranie miało jakąkolwiek wartość.
A po co?
No bo ja wiem, bo lubię placki.
Czekaj, o. Patrzysz na mnie?
A gdzie jesteś?
Przy farmie zboża. Nie, melonów.
To nie patrzę, bo jestem daleko. Chodź w końcu, bo ja chcę ci pokazać, gdzie znalazłem na miejsce na tą wieżę.
No ej. Au, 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 au.
Zacząć budować, skończyć nagranie, zagrać w Lola i skończyć wieżę. Dawaj, chodź tu.
To gdzie jesteś?
Przy domku.
Hmm. Strasznie ciężko się z tym czymś włączonym chodzi.
Ta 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 ta. La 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 la. A tu teraz będzie ścieżka dźwiękowa.
Jadę. Ej. Albo mam laga, albo to nie. Kuba, idź kup brata, co? On chyba coś ściąga. Albo wyłącz mu komputer.
Ta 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 ta.
Au. Kuba, gdzie jesteś koniec końców?
W domku.
Dobra, już biegnę. Jestem w metrze.
Dobra, i po tym oszałamiającym pokazie zdolności tanecznych jesteśmy.
Dobra, gdzie jesteś teraz? Ja jestem przy domku. O, dobra.
A ja...
Patrz na mnie.
Jawor, ja już się tego na serwerze naoglądałem.
Hejho.
Poczekajcie chwilę. Dobra, za pięć minut kończymy nagranie.
Czemu?
Ej, okej, jestem w końcu. Tak. Sorry, ale u mnie jest parapetuwa. Znaczy się dorosłych. Ja se siedzę tutaj i teraz chcą mi tutaj wcisnąć na...
Jasne.
No pewnie.
Oczywiście.
Ale co ty myślisz?
To jesteś forever alone.
Nieprawda. Ach!
Nikt cię nie lubi.
Nieprawda. <laughs>
Tak jak mnie, aha.
Chodź tu, Jawor. Do nogi.
Gdzie?
Do nogi, Jawor. Myślałem, żeby tutaj na tej górze, gdzie teraz ty stoisz, nie? Zbudować. O tu, tu, tu na tej. Gdzie to, drze Gdzie to drzewo stoi?
O.
Albo na tej naprzeciwko. Jawor, niekoniecznie tu, nie niszcz jeszcze drzewa. Au! Ty masz ulepszony miecz, to nie fair. Na knockback. Au, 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 au. Ej, dobra, dobra, to, to starczy tego. Aha, peaceful mamy włączony, bo jak budowaliśmy, to się ciągle dusiliśmy i trzeba było włączyć peaceful. Prawda? No nie!
<laughs>
Nie, <laughs> Jawor!
No co?
Zabiję cię. Szkoda, że nie można pokazać pakieta w Minecrafcie. E, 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 e. A!
<laughs> Wiesz, jak to źle wyglądają. E, ale fajna góra.
Dobra. Myślałem, że albo na tamtej kusze, albo na tej, co tu stoi. I co my... Ała, ej, Jawor, bez przesady, okej?
Czemu? Tam jest owca i krowa.
Albo tu na tej górze. Myślę, że raczej na tej. Albo na tamtej. W sumie to nie wiem. Jawor. Jawor!
Tak?
Strzel sobie mocnego plaskacza i skup się i chodź. A teraz ta góra czy ta naprzeciwko, gdzie stała drzewa?
Nie wiem jak.
Gdzie stała ta drzewa?
Um, um, jak wejdę na górę, to ci powiem, tylko nie wiem, które to wejść na górę.
Drzewo.
No ale tędy. Uuu, to jest fajna, to jest fajna, to jest fajna. Ej! Stałem koło ciebie już.
Co? Tak? No cóż.
Tak.
A, która?
Um, to jest fajna. Tylko tu chyba wybuchł jakiś creeper.
E, tak. Ale tutaj czy ta naprzeciwko?
Tutaj.
Tak? Bo to jest niższa.
A tu się to zmieści?
A bo ja wiem. Tutaj jest jeszcze teren.
Jesteśmy już na dziewięćdziesiąt dwa.
Patrz, tu jest jeszcze teren.
Gdzie?
To tu.
Tam. Ale chodzi mi o wysokość.
Pamiętaj, że teraz jest do dwustu iluś.
A, no tak, dwieście pięćdziesiąt sześć klatek.
Czyli mamy
<gasps> Fajna dziura.
sto...
sto sześćdziesiąt klatek wysokości chyba starczy, nie?
Dziura. Dziura.
Dobra, to my to zaczniemy budować. Eee, więc to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie,
Dziura, dziura, dziura.
oceniajcie. Pamiętajcie, że...
Dziura.
I łapkujcie, bo to nie... ponieważ łapki w górę motywują do nagrywania.
Au, wpadłem do większej dziury. Nie chcę wyjść z tej dziury.
I się to bardzo przydaje.
Idę w dół.
Więc nara.